Hej, drogie osoby spod znaku barana, witam Was serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Mam w rękach tarota, tutaj właściwie tarota, przepraszam, karty anielskie, które niosą naprawdę zupełnie inne, fajne informacje dotyczące przyszłości, a tym samym stanowią niezwykłą afirmację, motywację do działań. Wiem, że lubicie te karty, cenicie, więc tutaj działam, pokazuję, na co zwrócić uwagę, co jest radą, co sugestią, a co może błędem. Bardzo dziękuję również za Wasze sugestie tutaj, za to, że się udzielacie, piszecie, komentujecie, dajecie łapeczki w górę, spędzacie z nami czas. No i powiem szczerze, jest to naprawdę niezmiernie miłe, tak? Bo tutaj w dobie braku czasu poświęcenie chwili na obejrzenie nawet tego horoskopu jest czymś niezwykłym. Tak więc dziękuję, kłaniam się nisko, super, że jesteście. W ramach takiej fajnej wymiany energetycznej nadal jest możliwość otrzymania karty, przesłania właściwie anielskiego, innego niż to, które jest tutaj przekazywane w horoskopie. Tak więc wpisujecie słowo karta i czekacie na afirmację, która jest osobistą e, taką wróżbą, przesłaniem od aniołów. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału na YouTube, jeśli oczywiście już jeszcze tego nie zrobiliście i, i chcielibyście być na bieżąco z nami, naszymi publikacjami po prostu. Tak więc zapraszam, polecam. A już Wam mówię, kochani, jakie karty wyciągnę dla Was na ten czas. Drogie osoby spod znaku barana, zaczynamy. Na aspekt pracy to podróż, na emocje doradztwo i zdrowie mówca. A więc bardzo fajna korelacja kart, dynamiczna i taka dająca do myślenia. Sporo ruchu będzie. Zaczynamy od właśnie karty ruchu, podróży, która wiąże się z pracą. Twój cel życiowy zawiera w sobie podróżowanie, a więc świetna karta dla osób, które chcą wyjechać, zmienić miejsce zamieszkania, chcą coś naprawdę zmienić. To nie jest karta zastoju, to jest karta otrzymywania wiadomości. Czy mamy pracę, czy też nie, będziemy w ciągłym ruchu, pośpiechu. Możemy udać się w podróż służbową.
A jeśli nie chcemy podróżować, nie mamy takiego zamiaru, to może być podróż w internecie, komunikacja tutaj wirtualna, która też stanowić będzie podróż, tak? Tylko już w świecie duchowym. A więc to też jest możliwe, wymiana informacji, otrzymywanie ich, ale też zadowolenie z wykonywanych obowiązków. Więc ruch pozytywny, korzystny, e, dający do myślenia, ale przede wszystkim będziemy w takim pędzie. Natomiast w uczuciach mamy kartę doradztwa. Uzdrawiasz miłymi słowami, mądrymi radami i umiejętnością słuchania innych. No i to jest bardzo fajne przesłanie, bo tutaj czasami pytacie, gdzie ja mogę znaleźć miłość? Co może być kluczem? No właśnie Twoja mądrość, Twoje słowa. Może komuś doradzisz, podpowiesz, zasugerujesz, napiszesz coś, co będzie niezwykłym aspektem łączącym. Zaimponujesz komuś swoją wiedzą i będziesz takim doradcą. Po prostu poprzez przekazywanie pewnych informacji zbliżysz się do ważnych osób i to nieść ci będzie naprawdę doskonałe rezultaty. Jeśli masz kogoś tu również, jakby partner, partnerka może potrzebować Twojej wiedzy, wsparcia, tego, że wysłuchasz i to także wpłynie bardzo korzystnie na relacje, pomagając jej i Ty też dzięki temu skorzystasz. Natomiast w kwestii zdrowia mamy kartę mówcy, kartę komunikacyjną, komunikatywną, tak? Twój cel życiowy uwzględnia Twoją umiejętność przemawiania, więc w kwestiach zdrowotnych być może trzeba będzie dużo mówić. Pójdziesz do lekarza, do jakiejś instytucji zdrowotnej i będzie trzeba mówić, tak, czego potrzebuję, co mi jest, tak, konkret, po prostu będziesz mówcą, który przekona do siebie otoczenie i wpłynie tym samym pozytywnie na swoje zdrowie, bo otrzyma pomoc. Po prostu dzięki symbol, symbolicznemu przemawianiu zrobimy coś dobrego dla siebie, nie ukrywamy pewnych faktów, mówmy, bądźmy takimi magikami, zaczarujmy otoczenie, by osiągnąć własne cele. W ogóle mówmy tak o swoich dolegliwościach, potrzebach, bo to jest ten czas, być może, że dzięki temu uruchomi się coś jeszcze, co wpłynie ogólnie pozytywnie na nasz stan zdrowia, czy wpadniemy na jakąś, na jakiś pomysł, na jakąś sytuację, otworzą się dodatkowe drzwi możliwości. A więc układ bardzo fajny, pełen ruchu moim zdaniem, komunikatywny, no i kwestia doradztwa też będzie odgrywać pewną rolę. Dacie radę, będzie fajnie. Pozdrowionka, drogie barany, osoby spod znaku barana i przechodzę dalej.
do osób spod znaku byka. Cześć drogie byki. Zobaczmy, co spotka zodiakalne byki w przyszłym tygodniu. Tutaj jak zawsze z nami karty anielskie, dary od aniołów, które naprawdę w niezwykły sposób przekazują podstawowe informacje i dają cenne wskazówki. Bardzo lubicie tutaj afirmacje, więc pozwalam sobie dalej przekazywać tę tutaj wiadomość, iż jeśli wpiszecie słowo karta w komentarzu, to otrzymacie kartę afirmacyjną, właściwie taki przekaz afirmacyjny, który może Wam dać do myślenia, stanowić motywację, uskrzydlić, podnieść na duchu. Tak więc warto, bo tutaj naprawdę jest to całkiem za darmo i nadal możliwe. A wiem, że korzystacie z tego, lubicie i jesteście zadowoleni, jeśli chodzi o te kwestie. Polecam też Wam subskrypcję naszego kanału tutaj na YouTubie, Ezo-porada. No, dlaczego? No bo dzięki temu będziecie z nami tutaj na, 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 za każdym razem, tak? Za każdym razem coś się pojawi, to wtedy będziecie na bieżąco. Polecam, zapraszam. A drogie byczki, zobaczmy, co się tu będzie działo. Na pracę macie sprawiedliwość, na emocje macie wsparcie i duchowy nauczyciel w aspekcie zdrowia. A więc układ stateczny, bardzo stateczny, spokojny, taki duchowy bym powiedziała. Zaczyna go karta sprawiedliwości, która trochę kojarzy się z kartą sprawiedliwości tarotową, bo też jest tutaj waga, oczywiście symbol wagi, rozważania i uczciwości. A karta mówi: Twoja kariera przynosi sprawiedliwość i ochronę osobom, które potrzebują Twojej pomocy. A więc w ogóle też aspekt pomocy się pokazuje, tak? Czyli jeśli pomożemy komuś, będąc nawet w potrzebie, zyskamy sojusznika, zmienimy swoją przyszłość, coś dobrego się wydarzy. A więc tutaj czy mamy pracę, czy też nie, być może okażemy gest, który zrewolucjonizuje pozytywnie naszą sferę zawodową. Wiedzmy, że jesteśmy chronieni, że mamy tutaj dobrą energię przy sobie, że anioły czuwają, a sprawiedliwość w tej wadze, tak, którą trzyma anioł, niesie tutaj też informację o ważeniu, informa- ważeniu sytuacji za i przeciw, uczciwemu podejściu do danej kwestii, bowiem to odgrywać będzie kluczową rolę, ale jesteśmy chronieni tu, cokolwiek zrobimy, będzie dobrze się działo. Być może też sami też potrzebować będziemy jakiejś pomocy i ją otrzymamy, ale generalnie to my będziemy stanowić filar altruistycznego podejścia do jakiejś kwestii, osoby, która zmieni nasz, nasze położenie w sferze właśnie tutaj zawodowej. Bardzo dobra karta i ona przynosi sporo korzyści, ale właśnie tak jakby tutaj ta pomoc, tak? To też dobra karma, czyli jak dobrze potraktujemy kogoś, pomożemy, to to do nas wróci z nawiązką, ale taką właśnie korzystną, pozytywną.
Natomiast jeśli chodzi o uczucie, to tutaj macie wsparcie. Twój cel życiowy Cię wspiera. No i ważny jest ten cel. Jak zawsze, tak? Chcę być szczęśliwa, chcę być w dobrym związku, chcę uratować związek, chcę odejść, tak? Bo tutaj wszystko jest zależne, tak? Każdy ma inne cele, ale powinniśmy wiedzieć i mieć takie przekonanie, że ten cel nas wspiera, czyli motywuje. No jeżeli nie mamy celu, to nie mamy motywacji, nie działamy, no pff, co, skąd ma się to brać? To, to jest ważne, byśmy mieli cel i dalej realizowali swoje działania, tak, swoje potrzeby. Więc mamy wsparcie, nie, nie załamujmy się, cokolwiek to jest w kwestii emocji. Mamy cel, wiemy, że e, mamy właśnie tą opiekę anielską i ona tutaj będzie wpływać na nasze losy. Tak samo właśnie jest w kwestiach na przykład odejścia od czegoś, kogoś, tak? E, tu także mamy wsparcie. To, to nie tylko w tych aspektach, że działamy i walczymy, ale nawet wycofując się też, e, bo to jest nasz cel, mamy wsparcie, więc bardzo dobra karta. Natomiast duchowy nauczyciel jest na zdrowie. I to jest ta kwestia tej karty. Uzdrawiasz podczas, podczas prowadzonych przez siebie seminariów, zajęć, sesji. Może w ogóle generalnie być tak, że kwestia zdrowia waszego będzie wiązać się z aspektem duchowego nauczyciela. Może wy będziecie przekazywać jakąś wiedzę i dzięki temu wasze zdrowie także się podniesie, polepszy, bo zdobędziecie jakieś jeszcze wiadomości, osoby, które wam pomogą i to będzie się gdzieś tam wszystko ze sobą wspaniale łączyć. Natomiast także stanowi taką informację, że my naprawdę mamy w sobie taką energię, która może nas uzdrawiać, tak? I powinniśmy z tego korzystać, działać, ale też i pomagać innym. Tak jakby kwestia zdrowotna wiązała się nie tylko z nami jako nami, ale też z innymi. Poprzez to możemy tutaj jakby otrzymać jeszcze cenne informacje, czy spotkać właściwych ludzi, którzy nam dodatkowo pomogą i w ogóle świat duchowy będzie teraz odgrywać istotną rolę w sferze zdrowia, a więc warto się zagłębić w te tematy. Piękny układ, niezwykły. Myślę, że Wam także się powinien spodobać. Dziękuję, kochane osoby spod znaku byka. Pozdrowionka. I biegniemy dalej do osób spod znaku bliźniąt. Cześć, kochane bliźnięta, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Tutaj już tasuję dla Was karty dary od aniołów, które zawsze z nami tutaj są, uczestniczą podczas tego nagrania, tych nagrań. I dziękuję oczywiście na wstępie, że jesteście, że działacie, komentujecie, spędzacie z nami czas. Jest to niezwykle fajne, panuje bardzo miła energia. Kłaniam się nisko w ramach takiej fajnej wymiany energetycznej.
Tutaj chciałam Was poinformować, że możecie wpisywać słowo karta w komentarzu i dzięki temu otrzymacie po prostu afirmację całkiem za darmo, ale afirmację inną niż z tych kart, która wskazać może Wam po prostu dodatkowe informacje dotyczące jakiejś kwestii, a przynajmniej będzie takim łącznikiem ze światem aniołów. Więc zapraszam, polecam. E, tutaj jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału na YouTubie, no to zachęcam do właśnie suba, klikania dzwoneczka, byście byli na bieżąco ze wszystkimi horoskopami. A co dalej? Jaki horoskop będzie dla Was? Już mówię. Na pracę praktykę macie, na emocje badania oraz tutaj zdrowie odpuść. A więc bardzo ciekawe karty. Stateczne, spokojne, przewidywalne i jedna bardzo taka stonowana, taka nawet bym odpowiedziała odcinająca. Zaczynamy od praktycznej karty, schematycznej praktyki. Po prostu ona wiąże się ze sferą zawodową. Doskonal swoje umiejętności poprzez regularne ćwiczenia, więc tutaj czy szukasz pracy, czy nie, kontynuuj, działaj, doskonal swoje umiejętności, edytuj C V, nie wiem, zmieniaj obszary poszukiwań, pracuj skrupulatnie, wykonuj wszystko schematycznie, jakby tak rób, żeby było lepiej i lepiej, tak? Obserwuj swoją pracę, działaj przewidywalnie, tak? Bądź rzetelny, rzetelna, bo to przyniesie efekty i jest to karta tutaj po prostu tego aspektu, tak jak się mówi, że praktyka czyni mistrza, czyli spokojnie do celu działamy, działamy i osiągamy właśnie tutaj korzyści, wyróżnienie czy nagrodę. Tak więc praktyczne, pragmatyczne podejście będzie kluczowym, jeśli chodzi o Waszą przyszłość. Natomiast w kwestii uczuć mamy badania. Czytanie, poszukiwanie i edukacja pomagają Ci uzyskać pewność i jasność odnośnie Twojej kariery, ale nie tylko, tak? Bo jest to karta na kwestie oczywiście związane, aspekty związane z uczuciem, miłość, czyli podczas nauki, pozyskiwania wiedzy, poszukiwania jej, edukowania się, możemy poznać kogoś interesującego. Może będziemy gdzieś pisać, możemy komentować gdzieś w jakiejś sekcji związanej z jakimiś informacjami i też dzięki temu poznamy kogoś niezwykle ważnego. Tak więc badania, poszukiwania mogą być oczywiście związane też ze sferą zawodową. To wcale nie musi się jakby tutaj oddzielać. To wszystko może mieć swój swoisty, ciekawy cel.
No i tutaj jak, jak najbardziej badania, poszukiwania wiedzy e, mogą przyciągnąć do Was interesującą jednostkę, człowieka ukochanego e, czy ukochaną. Karta badań w kwestii osób w stałych relacjach też może wiązać się z czymś, nad czym będziecie się zastanawiać, poszukiwać wiedzy, edukować, e, zajmować w tej materii, co po prostu przyniesie Wam symbol pojednania, tak? Zainteresujecie się sprawami właśnie partnera, partnerki lub razem będziecie po prostu dążyć do jakiegoś konkretnego celu. Może być oczywiście też związany ze sferą zawodową, co też przyniesie korzyści na obu polach, tak? I sferze właśnie emocji, i sferze zawodowej. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy kartę odpuszczenia. Uwolnij się na tę chwilę od tej sytuacji, by ją rozwiązać. Czasami jest tak, że walczymy z czymś, bardzo usilnie chcemy coś zrobić, dążymy, ale to nie wychodzi, tak? Czasami ktoś na siłę, nie wiem, chce schudnąć, chce załatwić jakąś sprawę, chce iść za wszelką cenę na jakąś operację, tak? No coś jest na siłę, tak? Po prostu, ewidentnie. I nie funkcjonuje, a karta mówi odpuść, zostaw. Może też oznaczać w ogóle odpoczynek taki ogólny, by spojrzeć na daną sytuację od innej strony, by zyskać jasność umysłu, by też sama, same zdarzenia pozwoliły nam dokonanie, na dokonanie właściwych wyborów, a więc odpuszczenie na różnych polach w kwestii zdrowotnych, w kwestii zdrowotnej może nieść pozytywne rezultaty, bo może potrzebujemy tego spowolnienia, bo może właśnie odcięcie się od pewnych myśli, od pewnych sytuacji, czy nawet toksycznych, przyniesie nam po prostu nowe, świeże spojrzenie. A więc układ moim zdaniem bardzo interesujący, fajny i wskazujący na istotne rozwiązanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jakby co, piszcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!